Sam chcę taką kupić. No widzisz.
Cześć, najlepsza menadżerko na świecie.
Nie, ale...
Teraz już tak, no. Bo wcześniej mi opierdzieliła, że tak powiedziałem na live. Nie wiem jeszcze, Joanna, ile. Zobaczymy.
Będzie sławny.
Lizus. Nie, bo słuchajcie, dlatego się podlizuję, bo wcześniej powiedziałem co innego, nie?
Stanie ofertę pracy.
Dziękuję. Ale kogoś żal ściska bez kitu.
Pytać, na ile wyglądam. Ej, sorry, mogę zadać ci pytanie? Na ile jak wyglądam?
30?
30. A mam 40. Dobrze czy okej? Przywita się z widzami?
Hej.
<laughs> Hejka.
O Boże.
Pa. Dziękuję nawzajem, miłego dnia. <laughs> No, to jest zabawa właśnie.
Pokaż nogi jeszcze raz.
Trzeba się kurwa w życiu bawić.
Co ty w miniówie idziesz, czy co, kurwa?
Hejka, hejka, witam wszystkich. Idziemy gdzieś na piwo. Na frytki. Kurwa, bateria mi pada.
Pierdolę.
Ja pierdolę. Ma tu przystojniak.
Coś tak chuju oblizujesz, kurwa.
Złoto oni banach.
To o nie, co tam wariaty?
Me dicen.
<laughs> Co odpierdala? Lody wpierdala, kurwa. Co tu się odpierdala w ogóle?
To zgarnąć cię szybciej?
O!
No nie, bo chcę do żabki.
To co za problem? To wysiądź na targowisku, tam jest żabka.
Nie, bo pada.
To na stadion.
Na dworcu?
Stadion.
Dobrze, to na stadionie wysiądę i pójdę do żabki.
Ty się zesrasz.
Co?
Skarbie, ty się zesrasz.
Nie.
Tak.
Ty nie wiesz, jak ja wyglądam.
Nie.
Wyglądam, kurwa,
Dobra, jedźcie, bo ja...
lepiej niż Velma.
Nie, ja już kurwa myślę o moim hot dogu kurwa z serbeką.
A właśnie, miałeś mi kupić.
Hoe was je dag? Prima. Ik had eerst stage en nu ga ik me even klaarmaken.
To jakie ma paznokcie, kurwa. Co masz tam bombki choinkowe poprzyczepiane, kurwa? Ja pierdolę. Grubo, kurwa.
Hoe eet jij die nagels?
Szybką pompkę.
In de was het zeg.
Co ci ludzie odpierdalają?
Chcę tylko tamtych osób.
Grubo w chuj.
Nikogo innego.
Scarface.
Dzień dobry.
Przejebane, co? Poparzoną całą twarz, ja pierdolę. Grubo w chuj.
Zo genoten gisteren.
Heb die gasoline blijven gasen in die waggie.
O kurwa.
Shit, waggie is mijn En ze voelen mij, ik ben nog steeds.
Jakieś gangstery. Napierdalają freestyle. O. Oh baby, baby. I want you tonight. Nie lubię tych, co sprzedają ciuchy, ja pierdolę.
Ej, to Big.